Nie wiem, czy to tylko moje wrażenie, ale wydaje mi się, że ostatnimi czasy mamy renesans gier RPG w klimatach science fiction. No w tym także horroru science fiction. Tak, jest mniej więcej 10. sekunda filmu, a ja już robię pierwsze cięcie i robię poważną wstawkę. Ale tym razem to jest naprawdę usprawiedliwione, ponieważ mam tendencję, i jest to raczej tendencja stała, do robienia przydługich wstępów. W opisie filmu znajdziecie timestampy do poszczególnych części, tak abyście, jeżeli nie chce wam się mnie słuchać na początku, mogli ominąć te fragmenty, które was zwyczajnie nie ciekawią. Na początku nie bez przyczyny użyłem słów nie wiem, ponieważ gry w klimatach science fiction przez większość mojej przygody z RPG-ami traktowałem bardzo po macoszemu. Właściwie to nawet nie jest dobre określenie, bo w ogóle ich nie traktowałem. To znaczy od końca lat 90. do jeszcze powiedzmy czasu okresu półtora roku temu miałem na półce jeden taki podręcznik. Ominęły mnie nawet klasyki pokroju Travelera czy Star Warsów, a wydane u nas Gasnące Słońca, wydane u nas Gasnące Słońca zagrałem raz, może dwie sesje, tak z 15 lat temu i to było wszystko w tym temacie. I wiecie, to jest dość dziwne, bo jeśli chodzi na przykład o filmowe SF-y, to widziałem chyba większość i zdecydowaną większość też bardzo lubię. Gry zaś, nawet komputerowe, to zupełnie nie był mój kubek herbaty. Niemniej czasy się zmieniły. Zacząłem sięgać po takie tytuły i to mi uświadomiło, jakie jest ich bogactwo na rynku i wcale nie chodzi mi o te tytuły, które wcześniej wymieniłem, ani nawet o jeszcze starsze, jeszcze bardziej klasyczne gry jak Star Frontiers czy Metamorphosis Alpha. Nie, mówię o grach, które wychodzą aktualnie, w zasadzie wychodzą cały czas, bo nawet jak nagrywam ten materiał, to są dwie, pewnie jest więcej, ale są dwie zbiórki, które ja aktywnie wspieram. I są to gry najróżniejsze, począwszy od małych tytułów, takich jak Mothership czy Offworlders, Hostile, Dead in Space, Mars 2050, a kończąc na takich tytułach, markach jak Coriolis, Alien, Star Trek czy Duna, która teraz jest na topie. Nie każdą z tych gier mam i nie każdą chcę mieć, bo termin science fiction jest przeolbrzymi, obejmuje zarówno Gwiezdne Wojny, jak i Obcego, jak i Cyberpunka, jak i Dune, jak i Blade Runnera, jak i Star Treki, czyli generalnie przysłowiowe mydło i powidło.
Póki co w science fiction kupił mnie horror science fiction, czyli klimaty Aliena, Event Horizon czy Pitch Black. I takie gry właśnie nabywam w nadziei, że znajdę jakąś, która spełni moje wszystkie oczekiwania. Alien, choć uwielbiam uniwersum, to jednak za duża pozycja jak dla mnie, bo jeśli mnie znacie albo widzieliście więcej niż K3 moje filmy, to wiecie, że dla mnie ideałem są OSR-y. Mała objętość, proste zasady i tak dalej, i tak dalej. Taki jest Mothership, który recenzowałem tutaj. Taki jest też Offworlders, ale tam nie podeszła mi mechanika. Ale taka jest też gra Those Dark Places, którą właśnie dziś chcę Wam zaprezentować. Zapraszam. Those Dark Places to gra Jonathana Hicksa wydana przez Osprey Games. Osprey to legendarna już marka w świecie wargamingu, która dość niedawno weszła na rynek RPGowy, wydając dwie gry. Paleomythic oraz tę drugą, której tytuł mi właśnie wyleciał z głowy, ale wrzucę Wam okładkę w film. Te mroczne miejsca to ich trzeci tytuł i zarazem pierwsza gra autorstwa pana Jonathana. Gra została wydana, zdaje się, w październiku 2020 roku, ale w internecie można znaleźć pierwsze playtestowe jej wersje już z roku 2009, więc proces twórczy trwał naprawdę długo. Ja swoją kopię kupiłem na sklepie RPGowego Piekiełka za 70 zł, a wersja PDF jest do kupienia w wydawnictwie Osprey za 10 euro lub na DriveThru RPG za 17 dolarów. Niestety kupując wersję fizyczną nie dostajemy PDF-a, co w tych czasach uważam za hamownię, więc jeśli chcemy tego PDF-a, to albo dokupimy go za dodatkowy hajs, albo skorzystamy z jakiegoś nielegalnego sposobu i ukradniemy go z sieci, do czego oczywiście nie namawiam. Natomiast jako klient w XXI wieku uważam, że powinienem mieć możliwość otrzymania kopii elektronicznej albo zupełnie za free, albo jak jakiś wydawca jest takim sknerą, to za niewielką dopłatą, ale zawsze jak kupuję kopię fizyczną. Jak ktoś mi takiej szansy nie daje, to go nie lubię. Tak jak nie lubię wydawców najpopularniejszej gry 5e świata. Nie mówię o polskich wydawcach. Koniec dygresji. Those Dark Places wydana jest bardzo porządnie, co nie zaskoczy nikogo, kto zna wydawnictwo Osprey. Jest w twardej oprawie, w pełnym kolorze i ma 130 stron. Okładka informuje nas, że jest to Industrial Science Fiction Roleplaying, cokolwiek by to znaczyło, choć po lekturze podręcznika, po prezentacji gry przez samego autora, link umieszczę w opisie, a nawet po rzucie okiem na samą okładkę można by tu spokojnie napisać Horror Science Fiction Roleplaying Game, czyli stanowi konkurencję dla choćby Mothershipa i to, co się okaże zaraz, konkurencję w mojej opinii poważną.
Stylistykę i klimat gry dobrze oddają ilustracje, które bez dwóch zdań kojarzą się z science fiction lat 70. lub 80. i to tym brudnym science fiction. To nie jest moje własne określenie, ale przypadło mi do gustu, więc sobie je zapożyczę, że są clean science fiction i dirty science fiction. Clean to Star Wars, to Star Trek, gdzie każdy korytarz jest czysty, ściany są białe, a mundur wyprasowany. Dirty science fiction natomiast to rdza, to piasek, to zarost, to smar. I ten brud mi się podoba bardziej. Sorry. Tak jak uwielbiam Gwiezdne Wojny od czasu zdartego VHS-a oglądanego podczas wakacji u brata w wieku kilkunastu lat, tak grać wolę w świecie pokazanym tak jak na tych ilustracjach. A co my tu mamy? Kanciaste i brzydkie statki, monitory CRT, uniformy rodem z SF-ów sprzed 30 lat, załogantów palących fajki, kokpity bez wyświetlaczy 3D i interfejsów dotykowych. Słowem, hard science fiction, które jest w jakiś taki sposób bardziej realne, prawdziwe. Nie, może inaczej. Takie science fiction, które wymaga od nas o wiele mniejszego zawieszenia niewiary niż w przypadku teleportów w Star Treku na przykład. Same ilustracje są ładne i nawet jeśli komuś nie będzie odpowiadał pomysł na nie, to trudno się do czegoś doczepić. W przypadku Mothershipa trudno nie było. Ja w tym materiale będę się mimowoli często odnosił właśnie do statkomatki, bo ze wszystkich wymienionych na początku gier w klimacie science fiction i horroru science fiction, tym dwóm jest do siebie najbliższy, bo tak jak wiecie, Mothershipa lubię.
Co mnie cieszy.
W grze Jonathana Hicksa znajdziemy miejsce na wszystko. Na strzelanie się z robakami, na Eldritch Horror, na szaleństwo jak w filmie Pandorum, na obce wirusy, na pirackie statki, a wszystko to, jak pisze autor, jest w gatunku, który reflects the down and gritty, grim side of science fiction. Sam podręcznik napisany jest nietypowo, trochę tak jak Neuroshima, czyli z perspektywy kogoś będącego w świecie gry. Narratorem jest osoba przeprowadzająca jakby szkolenie lub rekrutację kogoś, kto chce zostać członkiem załogi statku kosmicznego. To od tej rekrutującej osoby dowiadujemy się o świecie, mechanice gry i o wszystkich jej elementach, tak jakbyśmy byli właśnie z nią na tym szkoleniu. Z jednej strony jest to fajne, bo dodaje dodatkowego klimatu, ale z drugiej strony informacje, na przykład o mechanice, musimy wyłuskiwać z tego tekstu. Na szczęście mechanika jest banalna, a do tego pewne rzeczy opisano normalnie. To znaczy zmienia się wtedy czcionka, zmienia się język i jest to standardowe. Mechanika gry jest niesamowicie prosta i jak dla mnie stoi na granicy, po przekroczeniu której ta prostota byłaby już niegrywalna.
Bo ja nie za bardzo lubię mechaniki w stylu, nie wiem, ultralight czy one page i tak dalej, i tak dalej. Jest dla mnie bowiem taki moment, że mechanika daje za mało, jest za prosta. W tej grze jeszcze tak nie ma, ale jest na granicy. Zatem jak ta mechanika wygląda? Mamy cztery cechy: Charisma, Agility, Strength i Education oraz Crew Position, czyli miejsce w załodze, jakie zajmujemy. I to może być Helm Officer, Navigation Officer, Science Officer, Security Officer, Liaison Officer, Engineering Officer oraz Medical Officer, czyli oficer sterowy, nawigator, naukowiec, ochrona, oficer łączności, inżynier i medyk, czy tam oficer medyczny. Pomiędzy atrybuty rozdzielamy wartości 4, 3, 2 oraz 1, a z Crew Position wybieramy dwie, swoją Primary Position i Secondary Position. Testy w tej grze wykonuje się jedną kostką K6 i do tego dodaje się wartość odpowiedniego atrybutu oraz 2, jeżeli nasza primary position w jakiś sposób jest kompetentna do wykonania danego zadania, lub 1, jeżeli nasza secondary position jest w jakiś sposób kompetentna do wykonania zadania. Jeżeli kierujemy statkiem powietrznym, to rzucamy K6, dodajemy agility i dodajemy naszą pozycję w Helm Officer. I wynik tego rzutu musi być większy od poziomu trudności, którym jest 7. Standardowy poziom trudności to 7. Może być czasami 6, może być 9, ale ogólnie jest to 7. I teraz tak, jeżeli wyrzucimy poniżej, no to nie udało się i tyle. Jeżeli wyrzucimy powyżej 7, to udało się. Ale jeżeli wyrzucimy równo 7, to wtedy udało się, ale z jakąś komplikacją. Nie wiem, na przykład hakowaliśmy drzwi do hangaru, poziom trudności wynosił 7. Mistrz gry kazał nam rzucić K6, dodając do rzutu naszą edukację oraz Engineering Officer, jeżeli mamy taką rangę. I wyrzuciliśmy równo 7. Co to oznacza? Tak, udało nam się otworzyć drzwi, ale na przykład zablokowały się one i już nie da się ich zamknąć. Nawet jakbyśmy musieli uciekać przed goniącym nas potworem, który ma kwas zamiast krwi. W grze nie mamy punktów życia, obrażenia obniżają nam siłę. Jak spadnie do zera, tracimy przytomność, a jak spadnie poniżej -2, umieramy. No i niby spoko, ale wcale nierzadko będziemy mieć tej siły 1 albo 2 punkty, czyli de facto będziemy mieć 1 lub 2 punkty życia. I to też by nie było nic złego, ale jak spojrzymy na tabelkę broni, to okazuje się, że cios pięścią zadaje jedno obrażenie.
Cios rurką albo baseballem to 2 obrażenia. Strzał z pistoletu to 3 obrażenia, z shotguna to 5 obrażeń. Obrażenia są na sztywno i ja lubię śmiertelne mechaniki, ale ta wydaje mi się zupełnie niegrywalna. Zwłaszcza, że no właśnie, te obrażenia są ustawione na sztywno i każdy postrzał z pistoletu to 3 obrażenia. Czyli każdy taki postrzał odcina z automatu wszystkie postacie, które nie wzięły sobie maksymalnej siły na starcie. A to zwyczajnie jest nie tylko nierealistyczne, ale chyba i nawet niefajne do grania. Ja bym tam wprowadził na pewno jakiś house rule, nie wiem, na przykład 3 plus siła to nasze bazowe punkty życia, czy coś takiego. Albo na przykład turlane obrażenia, bo w tej formie to jeden gość z rewolwerem wybija całą drużynę w 4 rundy. Koniec sesji, ale była super gra, fajnie. A, i jeszcze jedno, tak na marginesie, taka mała dygresja. Wiecie, że większość ludzi myli się co do tego, jak tak naprawdę śmiertelne są postrzały z broni palnej? W King Drew Medical Center w LA przez 12 lat prowadzono badanie statystyki śmiertelności wśród przywożonych do nich ofiar strzelanin i ataków nożem, jeżeli obrażenia te dotyczyły klatki piersiowej, a konkretnie serca i jego okolic. Przez te 12 lat mieli ponad 1100 takich przypadków i wśród postrzałów w pierś, w serce, śmiercią zakończyło się tylko 24,5% postrzałów. Tak mało. Tylko 1/4 ludzi postrzelonych w serce umierała. A w przypadku ataku nożem było to, o ile dobrze pamiętam, nieco ponad 11% tylko. Tak, aż tak mało. Więc drodzy producenci filmów i drodzy projektanci gier, naprawdę jedna kulka z rewolweru kaliber 38 lub pistoletu 9x19 para nie zabija zawsze i nie zabija każdego. Koniec. Drogi panie Hicks, ja wiem, że to jest tylko gra, ale ten jej element jest spartolony. Mówię to jako broniofil amator. Wracamy. Ostatnim elementem tego prościutkiego silniczka mechanicznego jest pressure, czyli odpowiednik stresu z Aliena. Jest to wartość, która przyrasta, gdy spotykają nas traumatyczne przeżycia i może zaowocować epizodem. Od szoku przez katatonię aż po psychozę czy całkowite szaleństwo. No i to tyle w zasadzie, jeżeli chodzi o mechanikę. I tak jak mechanicznie, poza śmiertelnością nie mam nic do zarzucenia grze, zwłaszcza że autor podkreśla, iż jego gra jest nastawiona na narrację, a kostki mają tylko pomagać, uzupełniać ją, to mam problem z tym, że w tej grze nie ma punktów doświadczenia i awansu. Według Hicksa gra ma zbyt prostą mechanikę, aby można było w niej awansować. I całą ideą jest to, żeby po prostu przeżyć 25 lat i dotrwać do emerytury. No nie. I to bardzo nie. Po pierwsze, ja na bieżąco, podczas czytania wymyśliłem system awansu, który można by od tak po prostu wpleść w tą grę, więc da się. I to byłby chyba drugi z house ruli, jaki bym wprowadził, gdybym tę grę kiedykolwiek prowadził.
A po drugie, pedeki i awans są dla mnie, ale to już moja subiektywna ocena, rzeczą wymaganą i oczekiwaną, taką nagrodą za grę. Żeby mnie nikt nie zrozumiał źle, ja nie gram po to, by dostać pedeki, ale pedeki powinny być jako gratyfikacja za to, że się w tej grze uczestniczy. Takie natomiast podejście autora, że nie mamy w ogóle rozwoju w tej grze, może sugerować, iż jest ona napisana z myślą o jednostrzałach lub bardzo krótkich formach. I wtedy tak jakby okej, tyle że chyba nigdzie nie jest to wprost napisane. Chyba że gdzieś przegapiłem, bo przeczytałem podręcznik tylko raz cały i raz te fragmenty, które mnie zainteresowały. Gra cały czas ma wsparcie. Autor już w tamtym roku wspominał, że można spodziewać się dodatkowych książek. Póki co mamy dwie przygody do kupienia na DriveThruRPG za jakieś $3 sztuka. Jedna 26-stronicowa, a druga 30-stronicowa. Obydwie wyszły w tym roku, czyli w 2021, bodajże w kwietniu i we wrześniu, czyli ta ostatnia stosunkowo niedawno. No i Hicks wspominał kilka razy w różnych wywiadach, że miał dużo więcej materiału, ale zawsze gdy coś dodał, dopisywał, to słyszał, że nie wyczerpuje tematu, że mógłby coś jeszcze rozszerzyć. I popadł w takie błędne koło, więc w pewnej chwili postanowił odciąć wszystko, co wychodzi poza materiał niezbędny do gry i tak właśnie wydał Those Dark Places. Nawet w tym playtestowym PDF-ie z 2009 roku były rzeczy, których tutaj w podręczniku nie znajdziemy. Wydaje się więc, że autor ma materiały na jakiś dodatek czy rozszerzenia do gry. Chociaż na razie nic takiego się jeszcze nie ukazało. Dla kogo może być ta pozycja? Dla kogoś, kto lubi proste mechaniki, lekko zarysowany setting, dużą dowolność zarówno w kreowaniu świata, jak i zasad, a jednocześnie preferuje tą brudniejszą wersję science fiction, także horroru science fiction. Moja ocena gry po samej lekturze to bardzo solidne K10. Musiałbym dodać nieco do niej, no ale to nie stanowi problemu, dla lubiących OSR jest to wręcz chleb powszedni. Natomiast bez dodania house ruli chyba bym w nią zagrać nie chciał. Z drugiej strony w porównaniu z Mothershipem bardziej przemawia do mnie oprawa, ilustracje, prostota i wykreowany setting. Brakuje natomiast nieco bardziej rozwiniętych na przykład umiejętności, bo takowe w realiach zaawansowanych technologii, jakie mamy w światach science fiction, zwyczajnie mają rację bytu. Odnoszę wrażenie, że jakieś wynaturzone dziecko Mothershipa i Those Dark Places byłoby dla mnie grą ideałem w tej stylistyce. Na razie tym ideałem nie jest ani jedna, ani druga. Z racji tego, że Matkostatek znam lepiej, to w rankingu jest on wyżej, ale marzy mi się, aby ograć jakąś przygodę, tę samą przygodę na obydwu grach. Najlepiej ze dwa razy, z różnymi ekipami, żeby organoleptycznie przekonać się, która sprawdza się lepiej. Może kiedyś będzie na to jakaś szansa, czas pokaże.
Tymczasem z mojej strony to na dzisiaj byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i uważajcie na siebie w tych wszystkich mrocznych zakątkach kosmosu. Do zobaczenia na kanale.